Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale. W dzisiejszym filmie chciałabym Was zaprosić do nowego wyzwania budowlanego, oczywiście, tak jak zawsze na moim kanale. Tak jak obiecywałam, będą to puzzle. Jeszcze zaraz, zanim przejdziemy do takich ogólnych zasad, to chciałabym powiedzieć, że w wyzwaniu na mini domek wzięło udział ponad 60 osób, to znaczy w sumie nie wiem czy osób, ale wiem, że jest ponad 60 prac w galerii, plus jeszcze mam troszeczkę na mailu. I ja się, słuchajcie, postaram zrobić to jak najszybciej się da, tyle, że będzie to na 100% podzielone na części, bo by nam film wyszedł 4-godzinny, a tego raczej nie chcemy. Muszę to, słuchajcie, odpowiednio posegregować, także tak jak mówię, postaram się jak najszybciej, ale nie obiecuję, kiedy dokładnie ten przegląd się odbędzie. Ale będzie spokojnie, nie stresujcie się. Więc puzzlowe wyzwanie było już na moim kanale, to było chyba jedne z takich pierwszych wyzwań, jakie się tutaj pojawiły. Przez to, że tak duże zaangażowanie w to było, to ja ciągle kontynuuję tę wyzwankę. Więc przed sobą widzicie różne pokoje, tak? Wszyscy widzą, jak to wygląda. One się tak prezentują. Waszym zadaniem jest zrobienie z tego jakiegoś domu. Może być piętrowy, może być dwupiętrowy. Nie ma to żadnej różnicy, jednakże te części muszą być jakkolwiek ze sobą po prostu no, połączone, tak? Nie możecie tych tutaj ścian, które widzicie, jakby no usuwać, zmniejszać, powiększać, nic z tych rzeczy, po prostu mają być ze sobą połączone. Nie powiem, troszeczkę mnie tutaj wyobraźnia poniosła, mam wrażenie, że troszeczkę bardziej niż ostatnio. Wtedy były większe te elementy, teraz są troszeczkę mniejsze, ale wierzę, że dacie sobie z tym radę. Domek znajdziecie w mojej galerii Simgata oraz w linku poniżej, ponieważ zdaję sobie sprawę, że nie każdy ma dostęp do galerii z różnych przyczyn. Pobieracie, robicie domek, wstawiacie do galerii z hashtagiem simgatapuzzle2 lub wysyłacie na mojego maila, którego tutaj widzicie. Bardzo proste. Oczywiście można używać CC. No i teraz słuchajcie, ściany w środku oczywiście możecie usuwać, ponieważ no te pokoje nie muszą być takie, jakie są wyznaczone. Można dodawać tarasy, można również dodawać balkony.
Można podnosić fundamenty, dodawać platformy, gdzie tam sobie chcecie, zmieniać wysokości ścian. No i te ściany, które tutaj macie też, możecie zmieniać na ogrodzenie albo pół ścianki. Oczywiście ja będę bardzo zadowolona, kiedy Wy te domy po prostu również umeblujecie jakoś tam po swojemu, zawsze będzie więcej do oglądania. Oczywiście nie stawiamy żadnych nowych ścian. Wyzwanie, jak już widzicie, trwa do 14 maja, także macie bardzo, bardzo dużo tego czasu na to, więc mam nadzieję, że tych prac znowu pojawi się bardzo dużo, chociaż ostatnio po prostu zaginacie tutaj świat tym swoim udziałem. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to zostawię Wam linki do poprzedniego wyzwania, do tego, jak tam przedstawiałam te zasady, plus do przeglądu, jak sobie inni po prostu z tym wyzwaniem poradzili. Także życzę Wam powodzenia. Mam nadzieję, że o niczym już nie zapomniałam, więc jakby co, to pytajcie w komentarzach, bo ja czasami mam wszystko zaplanowane, a później się okazuje, że nie powiedziałam czegoś ważnego, ale wydaje mi się, że tu chyba już powiedziałam. Więc ja się z Wami żegnam, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapeczki w górę pod tym filmem. Bawcie się po prostu dobrze. Cześć!